Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry kochani. Ja jestem Nihaio i zapraszam was już do drugiego odcinka z naszej serii Zagrajmy w Max Payne. Jak dobrze pamiętacie, ostatni odcinek skończyliśmy na dość ciekawej rozmowie telefonicznej z panem detektywem Jimem Brawurą, w której okazało się, że niestety chcąc nie chcąc bierzemy udział w napadzie na bank. A co będzie dalej? Zagrajmy i zobaczmy. Okej, skończyliśmy w tym miejscu. No i lecimy dalej. Mamy wykrzyknik. Okej, to są zamknięte drzwi. Tu są otwarte. Dobra, chodźmy, zobaczmy.
Złodzieje zostawili narzędzia na stole.
Okej.
Sądząc po liczbie detonatorów, przedźwigali tu dość ładunków, żeby wystrzelić Statuę Wolności na orbitę okołoziemską.
Te teksty Maxa to jest coś niesamowitego. Naprawdę, cała, cała gra. Okej, mamy jeszcze wejście C.
Porzucili część łupu na stole.
Dobra.
Szukali obligacji Aesir Corporation. Sukces Aesir rozgłaszano ostatnio we wszystkich programach telewizyjnych i gazetach.
Okej, Aesir, jeszcze nic mi to nie mówi, ale mam wrażenie, że już niedługo dowiemy się bardzo dużo ciekawych rzeczy na ten temat. Okej, mamy detonatory, więc możemy wrócić tak naprawdę do miejsca drzwi, w których mieliśmy problem właśnie, ażeby dostać się w sumie właśnie przez te drzwi. Także w tym momencie możemy się tam dostać. Oj, ale mamy też obok siebie właśnie tych panów. Wydaje mi się, że to są panowie od pana Jacka Lupino, który jest szychą głowy mafijnej Punchinello. Też jeszcze za dużo mi to nie mówi, ale wydaje mi się, że niedługo dowiemy się wielu, ale to wielu naprawdę ciekawych rzeczy. Teraz zobaczmy, co będzie.
Stój. Max? Jezu. Niemal dostałem przez ciebie zawału, przecież mogłem cię zastrzelić.
Alex, cieszę się, że cię widzę.
Co tu się dzieje, do diabła? Więcej trupów niż w miejskiej kostnicy.
To napad. Przebili się przez ścianę tunelu prosto do skarbca banku Roscoe. Dlatego tu jesteśmy. To zagrywka Lupino?
To robota Lupino? To byli jego ludzie? Poważnie?
Masz talent. Wybrać takie miejsce na spotkanie. Możesz przejść?
Nie, jest zamknięte. Musimy się stąd zabierać. Jeżeli to Lupino, to...
Alex! Alex!
Znowu ciarki.
Nie mogłem mu pomóc. Martwe oczy Alexa mówiły z wyrzutem, że jest już po nim.
No cóż, straciliśmy jedynego sprzymierzeńca w całej tej zagmatwanej historii, którym właśnie był Alex, ale tutaj też pojawiło się kilku parobków pana Jacka Lupino. Ktoś strzelił Maxowi, Alexowi w głowę, w plecy. Nie wiemy kto, nie wiemy za co, ale wydaje mi się, że w niedługim, niedługim odstępie czasu dowiemy się, co się kryje za tym wszystkim. Ojejku, ale mnie trafił przecudownie. Kolejna śmierć już w tym odcinku. Dobra, weźmy sobie. Ich tu jest trzech w ogóle. Aha, bo tutaj jeszcze był granat. Kurde, widzicie? No niesamowite rzeczy tu są. Oj, teraz to zepsułem. Dobra, dostanie mnie, dostanie mnie, nie dostało mnie, dobra. Okej. Tutaj ich czterech jest albo pięciu. No niesamowicie. Niesamowicie. Dobra, Max, uciekaj, okej. Mamy to. Dobra, rzuć się, Max, przepięknie. No bullet time robi taką robotę w tej grze. Okej, tu jest jeden i tu jest drugi. Ja znowu to zepsułem, źle to zrobiłem. Źle to zrobiłem, dobra. Widzicie, to jest właśnie to, o czym teraz mówiłem. Przez to, że rzuciłem się, to tak naprawdę byłem przez chwilę nieśmiertelny i Max nie zginął. Dobra, jeszcze jeden strzał. Dobra, jest, mamy go. O Jezu, słuchajcie, może się to wydawać bardzo proste, ale poziom trudności nawet, który i tak jest ustawiony na najmniejszy, ale tylko dlatego, że nie mogłem po prostu ustawić większego, bo nie grałem wcześniej w tą grę tutaj na tym komputerze, pozwala mi przejść tą grę na tym, a nie innym poziomie trudności. Ok, tutaj jest zamknięte, więc przejdźmy do góry. Mamy wyjście. Tutaj też nie możemy pójść. Więc co teraz mamy zrobić? Mamy sobie otworzyć drzwi. Dlaczego ja o tym zapomniałem? Tyle razy grałem w tą grę i cały czas zapominam. Zobaczcie klimat sam w sobie. Zobaczcie ten brudny Nowy Jork. Tutaj zaginieni ludzie, Walkiria. No coś niesamowitego. I to jest to. Klimat ciężkiego.
Tylko dzięki Aleksowi nie oszalałem przez te ostatnie 3 lata. Teraz sam nie wiedziałem, co naprawdę czuję. Musiał wpakować się w coś tak dużego, że nadepnął Jackowi Lupino na odcisk.
Rozdział trzeci. Zgrywając twardziela.
Lupino prowadził biuro seksu, prochów i zabójstw na zlecenie w obskurnym hotelu zajmującym rozsypującą się kamienicę. Policja była już blisko. Słyszałem coraz głośniejsze wycie syren. Lupino sądził, że nas załatwi, zabijając Alexa i wrabiając w to mnie. Ale w ten sposób zwrócił jedynie moją uwagę. Zacząłem od hotelu. To był przykry widok, migoczące światła, wyblakłe ściany, kilku tanich bandziorów do wynajęcia i zmęczone spojrzenia prostytutek. Ruszyłem przed siebie, zgrywając twardziela jak setki razy wcześniej. Interesu pilnowali, szczerząc zęby jak rekiny, dwaj bezwzględni gangsterzy. Bracia Finito.
Proszę państwa, a oto nasz bolesny wrzód na tyłku.
Będzie bolało.
Bosko nam ze śmiechu. Sami to wymyśliliście? A może jakiś pijaczyna z dołu wam w tym pomógł? Nie odpowiadajcie. To było pytanie retoryczne. Mam coś dla szefa. Jest Lupino?
To zależy, kto go szuka. Przyjaciel czy może policyjny śmieć. Nie odpowiadaj. To było, jak to ładnie ująłeś, pytanie retoryczne.
Lupino nie przyszedł, ale kazał cię pożegnać.
Lupino nie było w hotelu. Wpadłem za to na braci Finito. Wiedzieli, kim jestem naprawdę. Drzwi zatrzasnęły się za mną i nagle w pokoju zrobiło się aż ciasno od pocisków.
Wrzód na tyłku.
Będzie bolało.
Cholerna glina.
Mamy dla ciebie bilet do kostnicy.
Okej, zapiszmy grę. I jesteśmy tak naprawdę wprowadzeni... Jesteśmy tak naprawdę wprowadzeni w sam środek walki. Już na dzień dobry. Dobra, przeładowuję. Teraz to jest mój moment. Braci Finito jest. Dobrze. Braci Finito można nazwać takimi jakby półbossami już. Poznajemy dwie pierwsze postacie wiążące tak naprawdę główną rolę w całej grze, czyli bracia Finito.
Zauważyłem leżący na biurku list. Z Lupino spotkałem się tylko raz. Jego prawą ręką w interesach był niejaki Vini Gognitti. Gognitti był typem choleryka na krawędzi załamania nerwowego. Wiecznie darł się na ludzi, jakby rozpierała go energia. Miał łeb do tego interesu, ale brakowało mu jaj, żeby grać poważnie. Swoją frustrację wyładowywał na nieletnich ćpunach i dziwkach.
Wymiana Walkirii nastąpi w twoim hotelu. Cytując Jacka, Wini, ty się tym zajmiesz. Koniec cytatu. Rico Muerte będzie się wszystkiemu przyglądał. Jeśli coś pójdzie nie tak, to polecą głowy. Was też to dotyczy. Traktujcie więc gościa naprawdę grzecznie i spełniajcie jego żądania. Nie nawalcie, bo spotka was finito! Panowie, finito!
Handel Walkirią oznaczał wzmocnioną ochronę, pozamykane drzwi i wielu nerwowych zbirów z palcami na spustach. Nie zapowiadało się to ciekawie, ale i tak warto było sprawdzić. Rico Muerte przypominał filmowego Kejzera Soze. Był jak przerażająca opowieść, która ma trzymać ludzi w napięciu. 313. Bracia Finito zapisali na marginesie numer pokoju, w którym był Muerte.
Okej, jak na razie mamy bardzo dużo ciekawych rzeczy. Tutaj pieniądze. Mamy dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych postaci typu bracia Finito, Rico Muerte, Vinnie Gognitti i nie martwcie się, może się tego wydawać na sam początek bardzo dużo, ale uwierzcie mi, że za niedługo wszystko, ale to wszystko się otworzy i wszystkiego się dowiemy, wszystkich ciekawych smaczków. Dobrze, mamy się udać do pokoju.
Wydostanie się było trudną sprawą. Zamknięta klatka schodowa i winda niedziałająca od wieków.
Musimy się dostać do pokoju 313, gdzie jest Rico Muerte, który będzie się przyglądał wymianie Walkirii.
Działania. Czy Śnieżycy. Jim Zagrożenie. Działania.
Walkiria, główny narkotyk, przez który, no właśnie, nie żyje żona i córka Maxa.
Czy Śnieżycy. Brawura. Wszelkie niezbędne Walkiria zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy.
Słyszę radio.
Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
To legendarne już radio.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jim Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Na konferencji prasowej burmistrz oznajmił, że Walkiria stanowi poważne zagrożenie dla miasta. Wezwał też do podjęcia nadzwyczajnych działań, aby wyeliminować ten problem. Najnowsze wiadomości. Sprawa Walkirii staje się coraz poważniejsza. Zamordowano dzisiaj agenta DEA Alexa Bouldera. Agent Boulder został kilkakrotnie postrzelony z bliskiej odległości. Zabójcę zidentyfikowano. Jest nim Max Payne. Pętla wokół poszukiwanego mordercy zacieśnia się, gdyż coraz większa liczba policjantów przyłącza się do akcji.
Zdaje się, że miałem swoje 5 minut sławy.
Nie przypominam sobie, żebyśmy to my zabili Alexa. Tutaj ciekawostka. <laughs> Fajne łóżeczko. Nie przypominam sobie, żebyśmy to my zabili Alexa. No chyba, że o czymś nie wiem. Ale no właśnie, jesteśmy nie dość, że wrobieni, nie dość, że jesteśmy wrobieni w morderstwo, to jeszcze walczymy z tak naprawdę gangiem Nowego Jorku. No, nie układa się to jak na razie za dobrze dla Maxa, ale Max jest twardzielem. Ja też tutaj siedzę może w białej koszulce, ale w wyimaginowanej skórze z berettą w dłoni i przeżywam to samo co Alex, ten ciężki, niesamowicie przepiękny klimat tej gry. Dobrze, skupmy się dalej na grze. No nie zdążyłeś dobiec do tej śrutówki, na szczęście nie zdążyłeś. Dobra, wyłącz to i idziemy dalej. Dobrze, co nas tutaj spotka? Co nas jeszcze tutaj spotka? Zobaczcie, jaka tutaj jest niesamowicie cudowna historia. Jest coś cudownego. Walkiria, czyli będziemy mieli tutaj styczność z Walkirią.
Dziękuję, Lawrence.
Moja pani?
Mój panie.
Chciałem, żebyście posłuchali trochę tego telewizora, tego, co się tutaj dzieje, bo to też jest niesamowite.
Moja pani, proszę poświęcić chwilę na sprawę najwyższej wagi.
Oj, oj.
Mój panie?
W rzeczy samej, moja pani.
Dobra. Zepsułem to, zepsułem, ale już naprawiam swój błąd. Dobra. Idą panowie.
Dziękuję, Lawrence.
Jeszcze mnie trafił.
Moja pani.
Mój panie.
Dobra. Koniec tego słuchania tych niesamowicie dziwnych rzeczy. Jak widzicie, bardzo dużo Walkirii.
Pani Walkirią mogli zaatakować bez ostrzeżenia.
Moja pani, proszę poświęcić chwilę na sprawę najwyższej wagi.
Musiałem uważać.
I teraz o co chodzi? To są ćpunki i ich warto, no nie warto zabijać.
Było się
Polega to na tym, że jeżeli bierzemy udział w samej walce, a gdzieś są właśnie te ćpunki i nawet i trafi tych ćpunków kula, nawet nie od Maxa, tylko jakakolwiek, to wtedy oni będą atakować właśnie nas. Dlatego warto, nie warto ich zabijać? No ja ich zabijam, żeby mieć tak naprawdę spokój, żeby się z nimi nie bawić. Tutaj jestem, tak jest, jestem tutaj.
Tak, mój panie, oboje.
Oj, dobra, mamy kolejnego.
Mój panie, jestem bowiem... Jestem twoją zaginioną siostrą.
<laughs> Jezu, te seriale tutaj to coś niesamowitego. Dobrze, cholerny złom, masz rację. Dobra, kolejni, kolejnych dwóch.
Brawura.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, słuchajcie. To oznaka, że za niedługo trzeba będzie kończyć ten odcinek. Wyłączyła mi się lampa. Słuchajcie, dokończymy ten odcinek tak naprawdę bezlampowo. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś duży problem.
Niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania.
Dobra, przeszukajmy sobie.
Śnieżycy.
I mamy kolejny wykrzyknik.
Jim Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria. Walka z narkotykiem Walkirią zakończyła się dzisiaj tragicznie dla agenta specjalnego Alexa Bouldera z DEA, który został brutalnie zamordowany na stacji metra Roscoe Street. Podejrzany o popełnienie tej zbrodni jest Max Payne, którego widziano w pobliżu miejsca zabójstwa w chwilę po strzelaninie. Policja wciąż poszukuje tego recydywisty. Uwaga, jest on uzbrojony i może być bardzo niebezpieczny. Prognoza pogody. Najgorsza w dziejach miasta Śnieżyca nadal szaleje. Stanowi zagrożenie. Policja. Działania.
No i jesteśmy niestety wplątani w tą niesamowicie niedobrą rzecz, jaką
Policja. Działania.
jest
Śnieżycy. Jim Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
ten Alex Boulder i ta jego śmierć. No niestety.
Śnieżycy.
Dobra, lecimy dalej. No i właśnie te ćpunki, no warto, nie warto ich zabijać. No ja ich zabijam, bo wiem, że wtedy mam spokój. Na pewno jeżeli chodzi o... Jest, są tutaj panowie, są koledzy. No zapraszam was do tańca. Zapraszam do tańca z Maxem. Więcej was matka nie miała, naprawdę więcej was matka nie miała. Dobrze, pięknie giniesz. Zawsze ostatniego, jeżeli jest grupka kilku i zabijamy ostatniego, to zawsze włącza się taka cutscenka. Dobrze, uleczmy się troszeczkę, zapiszmy grę.
Znalazłem pokój, w którym był Muerte.
Okej. I tutaj jest właśnie to. Ja to wiedziałem niestety.
Też dostał list.
Ale tutaj ciekawa pułapka, co?
Nasze śledztwo nie wskazywało na powiązania Angelo Punchinello ze sprawą Walkirii. Ślady kończyły się na Jacku Lupino. List, który znalazłem, podpisał sam Punchinello. To był pierwszy dowód na to, że ojciec chrzestny wiedział, czym handlują na jego podwórku.
Z kłopotów, w jakie wpakowałeś się w Chicago, wyciągnęła cię rodzina Punchinello. Czekałeś na okazję, aby się nam odwdzięczyć. Jeden z naszych chłopców ma bardzo poważny problem. Chcemy, żebyś wspomógł nas w tej sprawie swoimi szczególnymi umiejętnościami.
Ale zbieranie dowodów straciło sens kilkaset pocisków temu. Tak dawno przekroczyłem granicę, zza której nie było już powrotu, że nawet nie pamiętam, jak ona wygląda.
Właśnie przypominam, że cały czas Max jest agentem DEA, czyli agentem narkotykowym z Wydziału Narkotyków, ale wplątał się już tak głęboko w to wszystko, że teraz nawet samo wytłumaczenie tej krucjaty, no niestety, niestety mu nie pomoże nijak. Dlatego Max cały czas o tym mówi w ten sposób, bo wie, że tak naprawdę w tym momencie już niewiele, niewiele mu pomoże. Jak sam to Max powiedział, straciło to sens kilkadziesiąt pocisków temu tak naprawdę.
Dokładnie wiedzieć, co tu się stało. Nie był to miły widok.
Jedno z ukrytych miejsc w Maxiku. Oj, tutaj chyba jeszcze tak, środki przeciwbólowe mamy. 7 środków przeciwbólowych. Bardzo dobrze, bardzo smacznie. No i okej. I lecimy dalej. Dobrze, chodźmy.
Sam tego chciałem.
Dobra, kolejni. Bardzo wytrzymali. Cholera są.
Ty.
Dobra, są kolejni. Okej, i chyba tutaj po prawo był jeszcze jeden. Tak jest. Po lewo, przepraszam. Zginął? Zginął. Dobra, mamy to. Mamy to, kochani. Możecie mi napisać też w komentarzu, jak wam się podoba Max Payne i co zapamiętaliście tak naprawdę z Maxa Payne'a jako taką rzecz pierwszoplanową, gdzie
Dziwka zostawiła na stole swój pamiętnik.
myślicie o Maxie Payne'ie i pierwsza rzecz, która wam przychodzi do głowy, kiedy myślicie o tej grze.
Pamiętnik należał do dziwki o nazwisku Candy Down. Po takiej lekturze zaczerwieniłby się nawet glina z obyczajówki.
Znowu dzwoniłam do tajemniczej wiedźmy. Wysłałam jej nową taśmę z jednookim Alfredem. Póki to ona płaci mi za te filmy, staruszek może przychodzić nawet codziennie.
Kręciła na boku, robiła filmy z udziałem swoich klientów i sprzedawała je temu, kto dał więcej. W końcu i tak by się doigrała, o ile wcześniej nie wykończyłaby jej dawka Walkirii.
Candy Down. Candy Down robiła OnlyFansa, zanim to było modne. I tutaj miała swój niesamowity kącik Brazzers. Dobrze, lećmy dalej, lećmy dalej. Co nas tutaj spotka? Aha, czyli tutaj otworzyło nam się kolejne wejście. Wejście, wyjście tak naprawdę. Okej, mamy kolejnego. I tu chyba będzie za chwilę koniec poziomu. Tutaj mamy dwóch panów. Dobra, Maksiu. I mamy to. Przepięknie. Dobra, lećmy dalej. Wsiadamy do windy. Rozdział 4. Krwiobieg Nowego Jorku.
Stara winda towarowa powoli sunęła do hotelu Jacka Lupino.
Zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania.
Zapiszmy grę. I chodźmy dalej. Tutaj mamy kilku panów. Dobra, to może zrobimy to w ten sposób. Rzucimy kilka granatów. Niestety granaty ich nie powaliły. Dobra, dwóch jednym strzałem.
Stanowi zagrożenie.
Przepięknie, bardzo dobrze to wyszło.
Czy Brawura.
No niesamowicie dobrze to wyszło.
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Z powodu długotrwałych opadów marznącego deszczu i śniegu na obszarze trzech stanów obowiązuje stan alarmowy. Wiele dróg zostało zamkniętych. Władze zalecają mieszkańcom, aby pozostali w domach. Śnieżyca trwa już 3 dni i nic nie zapowiada jej rychłego końca.
Śnieg sypał nam w oczy od samego początku sprawy Walkirii, a według prognozy pogody miało być jeszcze gorzej. Ale śnieżyca miała też dobre strony. Zmniejszała szanse na to, że wpakuje mi się pod lufę jakiś niewinny przechodzień.
Chciałbym być tak dużym optymistą w takiej sytuacji jak Max. Słuchajcie, na dzisiejszy odcinek to będzie tyle. Dziękuję wam serdecznie jeszcze zanim. I ta muzyka, ten soundtrack, Jezus Maria. Słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za ten odcinek, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika na kanale, zostawcie jakiś komentarz, zapraszam do sekcji komentarzy. Jeżeli odcinek wam się podobał, bardzo proszę o ocenienie tego odcinka. Słuchajcie, dziękuję jeszcze raz serdecznie za obejrzenie i widzimy się już w kolejnym odcinku z pięknej gry, jaką jest Max Payne. Trzymajcie się, do zobaczonka.